Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja mam pytanie do pana Andrzeja Dudy. Panie Andrzeju, czy pan tak na serio bierze pod uwagę start w wyborach prezydenckich na Ukrainie? Bo pan teraz tak jakoś dziwnie, tam ma taki wielki elektorat i pan tutaj, jak w Polsce jakieś tam były wiece wyborcze, przedwyborcze, jakiekolwiek inne, no to u pana zawsze było tak ciężko, żeby pana dotknąć, żeby panu podać rękę, żeby pana przytulić, wyściskać, uściskać, żeby pan jeszcze sobie pogadał, no to już z tymi, którzy chcą pana wyściskać, aż mi się język plącze, no to raczej taka nie było szansy, nie było szansy, kurczę, nie było. A tutaj okazuje się, że pan się na swoim Twitterze chwali takimi nagraniami, jak to pan tam z tym elektoratem swoim nowym urzędował, bo to jest bardzo, ale to bardzo ciekawa sprawa, co on tam znów nawyrabiał ten pan. To z długopisem pojechał pewnie zapasowym, bo normalnie no to w Polsce to nie ma takiej możliwości, a tutaj nagle, wiecie, działania jakieś tam militarne się dzieją za naszą wschodnią granicą, ni z gruszki, ni z pietruszki, ten w ogóle bez kakakasku, bez uniformu, bez kamizelki, nic, totalnie nic, tak jak byłby teraz na wycieczce gdzieś, nie wiem, w Belgii, w Holandii, w Danii, no pojechał sobie na wycieczkę za nasze pieniądze, a kto bogatemu zabroni. Ja nie wiem, czy my może jesteśmy w czymś gorsi, albo może nas mniej lubi, albo nas w ogóle nie lubi. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić temu, co się wydarzyło u pana prezydenta na Twitterze. Moi drodzy, a jeszcze zanim polecimy sobie z grubszej rury z panem Dudą, wy też zapewne już o tym wiecie, bo to jest sprawa taka dosyć głośna. Ostatnio ta jego prawa ręka, czy jakby to nazwać, wiecie, ten taki nie komuch, tylko kumoch, o, kumoch, bo zawsze mi się to myli z komuchem, on odszedł z tego stanowiska. Nie wiadomo dlaczego, podobno dlatego, że do tych rozmów, gdzie oni tam Dudę wkręcali ci z Rosji, nie, co tam podawali się za Macrona, że on tego nie dopilnował, no ale kurczę, zaraz po tej wizycie na Ukrainie Komuch, o przepraszam, Kumoch od razu odszedł. Po prostu nie ma już typka. No sprawa dziwna, taka dziwna, może tam za słabo się spisywał, może coś tam kurczę nabroił. Nawiązując do tej wycieczki krajoznawczej pana prezydenta, to myślę, że warto powiedzieć o tym. Początkowo chciałem wam pokazać wszystkie te nagrania, ale niestety no YouTube jakoś może nie lubi, jak się pokazuje to, co tam jest u pana Andrzeja, więc chciałbym, żebyście sobie sami weszli też na jego Twitterka i tam sobie zerkali, a ja wam pokażę tylko fragmencik, ten fragmencik najkrótszy, gdzie pan Andrzej Duda pokazuje, że uczy się już obcych języków i te języki nie wiem na jakim poziomie są, no ale bardzo dobrze się dogaduje. Fenomen, po prostu lingwista pełną gębą. Najlepszy nauczacz języków obcych poza angielskim w Rzeczpospolitej Polskiej. Niebywałe, jakie tam były owacje na stojąco, jakie krzyki, wrzaski, jaki harmider, aż uszy mi pękały, jak tego słuchałem. Aż po prostu uszy mi pękały, ale posłuchajcie sobie, jak pan pięknie włada angielszczyzną, przepraszam, ukraińszczyzną.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Дуже дякую.
O kurcze, ja nauczyłem się teraz po tym filmiku kilka słów po ukraińsku. Bo najpierw powiedział po polsku bardzo dziękuję, a później dużo dziękuję, czy coś tam takiego powiedział. Panie Andrzeju, a to gdzie się pan tak nauczył biegle mówić w języku ukraińskim? No fenomenalnie, jest pan poliglotą. Po angielsku to panu nie idzie, no ale po ukraińsku to tam pan nieźle nawija. No może jakieś korepetycje mi pan da, ale teraz tak całkiem serio, to co? To będzie pan startował w tych wyborach przyszłych prezydenckich tam na Ukrainie, czy nie? Ma pan tam tego rywala, który jest teraz obecnie urzędującym, ten, który cały czas w tej zielonej koszulce i w zielonych spodniach, on to przynajmniej stwarza takie pozory, no, że coś tam się dzieje, a ten sobie pojechał bez kakakasku, bez kakakamizelki, bez uniformu, bez niczego, na luzie, tak jakby na Maltę pojechał na wczasy. All inclusive. No i ten elektorat, ta euforia na jego cześć, to jest po prostu niesamowite, że nawet pana tak nie witają w Polsce. W Polsce to pan tam obiecywał, no obiecywał przed tymi wyborami w 2015. Ludzie panu zaufali, później panu zaufali drugi raz, dali panu drugą szansę, bo każdemu trzeba dać drugą szansę. No i wybrali pana w 2020 roku, no a pan robi to, co robi. Jak to tak na dwa fronty pan gra? Moi drodzy, no normalnie to w Polsce nie ma takiej możliwości, żeby tam się tak zbliżyć do niego, a tutaj nie dość, że kraj ogarnięty działaniami militarnymi, no to jeszcze obcy kraj, no bo nie jego kraj. A ten sobie jak gdyby nigdy nic, na luzie, do ludzi, przecież tam mogła się panu krzywda, kurczę, wydarzyć. Mogło pana spotkać coś złego. Nie boi się tak pan. Co? O co chodzi? Bo ja już nie wiem, ja już się pogubiłem. Po tym, co pan ostatnio pokazywał i co pan pokazuje, to ja mam już mieszane uczucia. Więc proszę powiedzieć, czy pan będzie startował za naszą wschodnią granicą, czy nie? Czy jednak pan jeszcze tutaj w Polsce podziała jako już były prezydent? Albo tam posadka jest chyba za oceanem. No tak, przecież to, wiecie, jego przeszłość jest taka. Jeżdżenie na wykłady do Stanów, po Ameryce tam będzie jeździł i udzielał wykładów, tak jak Kwaśniewski, te Bronki wszystkie, tak jak Wałęsy, to wszystko oni tam jeżdżą na wykłady. Coś musieli zrobić fajnego dla tamtych, że teraz na te wykłady jeżdżą. Zależy co. I należy sobie zadać pytanie, o co chodzi i jak wielkie ich zasługi dla tamtych są, że tamci ich zapraszają na wykłady. To jest niebywałe, no. Ja, gdybym był jego fanatykiem i gdybym był jego wyborcą, takim zakochanym, no to chciałbym uścisnąć mu dłoń, a nie da się w Polsce tego zrobić, więc trzeba jechać do Lwowa. A tam widzę, pan to ma wiele takiej płci pięknej, która tam aż krzyczała, wrzeszczała, tacy naprawdę zakochani, to żona nie jest tak zazdrosna, że pan tam ma nowy elektorat płci pięknej. No przecież to pan taki przystojny jest chyba, kurczę, on tak, no on taki przystojny, wiecie, w krawacie i tak dalej, no każda by piszczała, moi drodzy, każda by piszczała. No która nie piszczy? Powiedzcie mi, która nie piszczy. Poza moimi widzami płci pięknej oczywiście, bo kobiety, które oglądają moje filmy, no to tam pana za bardzo nie lubią, no ale cała reszta elektora to tam jest wybitny, wybitny naprawdę. I tak jeździ. On tam jeszcze był na cmentarzu. My mieliśmy wtedy w 1918 roku tam konflikt z nimi, ale on upamiętnił jednych i drugich, nie? To tak jakby teraz pojechał do Berlina i upamiętnił nas i tych tam z Berlina z 39. Niebywała rzecz. Po prostu żyjemy w takich czasach, że takie rzeczy się zdarzają. To już nie jest jakaś tam fikcja literacka, to jest rzeczywistość. No, Duda jedzie do Lwowa bez kakakasku, spotyka się z wyborcami, spotyka się z elektoratem, jak gdyby nigdy nic, nie boi się, podchodzi, selfiki robi, po ukraińsku mówi, biegła ukraińszczyzna, no biegła, biegła, naprawdę tam albo kursy, albo we krwi to już ma te języki, no poza angielskim, bo jak mówi po angielsku, to każdy przeciętny wie, może już się trochę podszkolił, ja nie wiem, jak on tam się dogadywał przed wyborami, żeby tę funkcję objąć, to chyba z tłumaczem musiał jeździć za ocean, żeby mu tam tłumaczyli, no bo jakoś musiał się z nimi dogadać, albo może nie, po prostu było, ty będziesz prezydentem Polski, chcesz? A on mówi, no tak, no pewnie, że chcę, no. Najpierw Polski, później Ukrainy będę, no ale mogę zacząć od Polski. No i tak się skończyło, jak się skończyło, moi drodzy. Dobra, już wam nie będę gitary zawracał. No sytuacja dziwna, bo tutaj w Polsce to dystans 2 metry, absolutnie kordon bezpieczeństwa wokół prezydenta, a tam to luzik. Totalna olewka, luzik, samowolka. Wszyscy mogą przytulić, wszyscy mogą objąć, mogą tam wyściskać, uściskać, tam za rękę złapać go w takiej podzięce, bo tam ma przecież elektorat, oni go tam kochają. Teraz powie, aha, wiecie, bo w Polsce będą wybory, a jeśli będzie więcej i nowszych wyborców, no to oni już będą wiedzieć, na kogo głosować. Może nie na Dudę, bo on już nie będzie startował, no ale na jego partię, więc ci politycy, którzy teraz urzędują i którzy sprawują władzę, oni nie są głupi, bo oni doskonale wiedzą, że będą mieli brakujący elektorat i będą mieli te kilka milionów, a to jest bardzo dużo. To jest naprawdę bardzo dużo, jeśli sobie zliczymy wszystkich wyborców, no to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo i mogą wygrać kolejne wybory dzięki nowym wyborcom. Wiecie, o co chodzi. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia. Cześć, pa, pa.